Kurwa.
Wchodzą po B.
A, B mogą wchodzić.
No to są. Może dwóch zabije. Jeden jest na pizzy, jeden przed cave'em.
Kurwa, na środek jednego.
Jeszcze B się po headzie.
O? I co jest? O co chodzi?
To jest dwa.
Nie, ta gra jest tak zepsuta.
Takiego najlepszego Shelly? O, nie mam dzisiaj żadnego kurwa święta.
Dzisiaj jest 21 marca?
I co z tego?
To jest dzień Downa.
A. Do wszystkiego najlepszego dla wszystkich downów.
Światowy Dzień Zespołu Downa, 21 marca.
Co ty powiedziałeś? Ty, kurwa, ty jesteś upośledzony! Jeszcze byś go spalił.
Bo kurwa ten... To tak wysoko muruje kurwa nad proże!
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
No spróbuj wybiec we trzech, jak chcecie.
Możemy.
Jeden przeskoczył, jeden przy was, jeden przy was, skrosował kamerę.
Dobra,
Dwóch, trzech, trzech. Przechodzą.
Jeszcze dwóch. Do B raczej powinien iść. Kamera jeden.
No, main. I blisko.
Jeszcze jeden blisko ucieka.
Raczej to.
Mid, do klatki zaskakuje.
Dwóch.
Ja łapię klatkę zaraz.
Leży. Klatkę możesz mieć, Kadasz.
Leży klatka?
I ten już wszedł klatką, on już wszedł klatką.
Ta, dżigluję to, ale...
Obydwoje macie 1 HP.
Ja cofam.
O.
I od razu już tak
Proszę.
Czasem coś ten, no. Gdyby tak na majorze wchodziło. Zaczynam iść.
Dawaj DNC za Glaive'a. Ni chuja, za słabi. Czy ja za słaby, kurwa. Nie, ja już jestem za stary na zmiany.
Mogę ci zaflaszować kono.
Nie, na razie nic nie róbcie.
Ja za kono dałem tylko.
Daj mi
Nic nie ma chyba. Kurwa było?
Daj flasha.
Dobra, kurwa, macie jebane!
Macie jak podejść do B?
Guys, I think... Guys, I talk 90% English, 10% Polish, or 10% English, 90% Polish. What the hell? I don't believe it, these guys. You see? This is, guys, this is knife. This is like a gift from the gamer.
Kurwa, to co wy myślicie, że to jest takie kurwa proste?
No kurwa sranie, tak.
No kurwa, to nie jest takie hop siup, kurwa.
Już jestem.
Ty wycierasz żup od przodu czy od tyłu?
Kurwa, zależy jak leży. Jak jest za długi, to od tyłu.
Co, klocek za długi?
Ty się podcierasz od przodu?
No pewnie, że nie. A ty się podcierasz od przodu?
A wstajesz do wycierania dupy czy na siedząco?
A pizdę też podcierasz od przodu?
Tak, pizdę to ci mogę dać, kurwa, będziesz chciał. Drugi raz, kurwa.
Ale ty nikomu w pizdę nie dałeś.
Tak. Czekaj, kurwa, przyjdzie, kurwa, czas na Matyska.
Czas na Matyska przyjdzie.
Daj czasowi czas, za czas pokażę.
Uuu, ładnie.
No, dostaliśmy informację o tym Mercedesie, że przed turniejem, że jeśli wygramy i tak dalej, no to Taz go dostanie. Ja od razu powiedziałem, że w sumie ja nie potrzebuję, że nie ma problemu, jeśli Anton mu to chce zagwarantować, to śmiało.
I kurwa Janusz dobrze mówi, ja mam takie samo zdanie co Janusz, już mówiłem o tym wiele razy. Jeśli kurwa typ umówił się z szefem, kurwa, bo założyli się, że dostanie kurwa Mercedesa, nawet dom by dostał, kurwa. On się założył, inni się nie założyli, kurwa, tak? Nie założyli się i on to dostaje, to chuj, kurwa, innym do tego, no. Janusz dobrze mówi, ja też o tym mówiłem kiedyś wcześniej, że ja bym miał to totalnie w p***, no. Zarabiali po tyle hajsu, kurwa, i tak, że no kurwa, założył się z szefem, mógł kto inny się założyć. Dobrze żył z szefem. Ja też wiem, że o wszystkich tych rzeczach, nie pamiętam od kogo, ale nie wiem, od kogoś słyszałem też.
Co ty w szoku jesteś?
Że Taz się zajmował kontraktami zawsze.
17 Staszek.
Ja o ile pamiętam, to i Pasza się zgodził, i chyba Kuben, i Biały. Wydaje mi się, że Neo też się zgodził. Także
Jeszcze wszyscy się zgodzili, tak?
Wziął ten po prostu samochód,
Właśnie, no kurwa. Kirel, ty nawet nie wyobrażasz sobie, bo Taz zajmował się wszystkimi rzeczami podobno w IP. On znalazł organizację, on szukał właśnie to, bo Taz jest taki bardziej, kurwa, on ogarnia te rzeczy, tak, te kontraktowe, te wszystkie rzeczy związane właśnie z organizacjami, on potrafił się dogadać. Taz od podwyżki, tak, te inne rzeczy, no to Taz gadał, no kto inny, no. O ile wiem, to co słyszałem, to gadał Taz, no. Słuchajcie, ja też w Kinguin wam powiem, jak byłem przez chwilę. Tak, za kulis, to znam osobę, która dostała coś od szefa, bo lepiej z nim żyła. Ona mi to powiedziała, ja mówię, no spoko, no zajebiście dostałeś, nie powiem kto. Dostałeś zajebiście, zadowolony jestem, wiesz, no spoko. Nie mam z tym żadnego problemu. A powiedział na przykład innym osobom, to znaczy one nie były zadowolone. One nie były zadowolone. I wiecie, i kurwa, no to jest takie, bo on dostał, oni nie, no kurwa, no ale no, jeśli ktoś dobrze żyje z szefem, chuj, to niech dostaje, no mam wypierdolone w to, no.
Weź AWP.
To mnie dzwoni, rozumiesz?
Weź AWP, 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 Lex.
Odrzucam.
Zajebał.
Daj mi AWP, daj, ja pyknę okno.
Chyba jest misja do zrobienia.
Proszę cię,
Zbieram po Szelim.
Ty się kurwa możesz pozbierać po mnie gówno, jak się zesram, kurwa.
Z woreczkami chodzę zawsze na spacerze, bo jest afera potem na pół osiedla.
No.
Jak się obstrasz na chodniku.
A ty kurwa deskę rozpierdalałeś jakąś? Łodzia kurwa! Łodzia! Ty masz jakiś teraz ten? Zaliczenie na karate, czy o co chodzi?
Apsy, apsy.
Łodzia kurwa!
Ej, AWP na schodach, AWP na schodach.
On w domu teraz! Łodzia!
Gale chyba wybiega.
Środek. Ja pierdolę.
Ale to kurwa chodzi, człowieku.
Łapka, łapka.
Łapkę jeden.
Leży.
Kurwa,
Kurwa, ale ja ich napierdalam. Gdzie jest kurwa kolejny?